Liczby minus osiem, cztery oraz x plus jeden w podanej kolejności są pierwszym, drugim i trzecim wyrazem ciągu geometrycznego. My musimy obliczyć, ile jest równa liczba x. Zapiszmy sobie zatem na początku, że pierwszy wyraz ciągu, czyli a jeden, jest równy minus osiem. Drugi wyraz ciągu, a dwa, jest równy cztery. Ponieważ jednak to jest ciąg geometryczny, no to wiemy, że drugi wyraz ciągu, czyli a dwa, powstaje z pierwszego wyrazu ciągu, czyli z a jeden, przez pomnożenie go przez pewną stałą liczbę q. Obliczmy zatem, ile wynosi ta liczba q, czyli iloraz ciągu geometrycznego. No a dwa jest równe cztery, a jeden jest równe minus osiem, to mnożymy razy q. No i z tego równania wyliczamy q, czyli dzielimy równanie obustronnie przez minus osiem. No i w wyniku tego wychodzi, że q jest równe minus jedna druga. W związku z tym teraz możemy policzyć, ile jest równy trzeci wyraz ciągu. Trzeci wyraz ciągu, czyli a trzy, jest równy a dwa, czyli drugi wyraz ciągu, razy q, czyli razy e, minus jedna druga. E, no i oczywiście a dwa jest równe cztery, czyli mamy cztery razy e, minus jedna druga, e, czyli mamy minus dwa. Z drugiej strony jednak wiemy, że trzeci wyraz ciągu jest równy x plus jeden, czy raczej wyraża się wyrażeniem x plus jeden. W związku z tym możemy napisać, że to x plus jeden musi być równe po prostu minus dwa. W związku z tym x jest równe minus trzy i odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź A.